Co byś zobaczył, gdybyś mógł podróżować w czasie do wspaniałego miasta Konstantynopolu podczas jego szczytu w 540 roku n.e.? Jakie wspaniałe pomniki byś zobaczył? Jakie cuda mógłbyś być świadkiem? Zatem zwiedźmy to fascynujące, wspaniałe miasto Konstantyna, które kontynuowałoby dziedzictwo Rzymu na 1000 lat więcej po tym, jak światło Rzymu zgasło na zachodzie.
Jestem absolutnie zafascynowany strukturą miejską późnoantycznych miast. Już zrobiłem całkiem sporo filmów na temat stanu Rzymu w trakcie jego długiej historii. Możesz znaleźć niektóre z filmów tutaj, ale teraz nadszedł wreszcie czas, aby dać Konstantynopolowi, Nowemu Rzymowi, jak nazywano go czasami Nowa Roma, uwagę, na którą zasługuje.
Nie ma co się oszukiwać, to miasto było rzymskie, tak, inne niż Rzym, gdzie rozpoczęło się Cesarstwo Rzymskie, ale mieszkańcy byli Rzymianami. Aż do gorzkiego końca w 1453 roku n.e., 2206 lat ab urbe condita, czyli 2206 lat po założeniu Rzymu. Gdybyś miał maszynę czasu i mógłbyś wrócić do starożytnego Konstantynopola w jego szczytowym okresie, który rok powinieneś wybrać? Kiedy w ogóle był jego szczyt? Cóż, ja bym argumentował, że szczyt miasta nastąpił krótko przed wybuchem dżumy Justyniana w roku 541 n.e. Do tego czasu prawie wszystkie grandiozne pomniki zostały ukończone i błyszczały jasno, a więc miasto musiało wyglądać najbardziej wspaniale. Ale również pod względem liczby ludności rok 540 lub 541 oznaczałby szczyt, gdzie większość uczonych szacuje populację na około 500 lub 600 tysięcy mieszkańców. Po zarazie Justyniana populacja doznała ogromnych strat, a niektóre szacunki mówią, że aż 40% populacji miasta zginęło z powodu tej brutalnej choroby. A potem, kiedy populacja zaczęła się odradzać, nastąpiły kolejne katastrofy. Najpierw niszcząca wojna z Persją, a potem osłabione imperium zobaczyło, jak jego prowincje Lewantu i Egiptu zostały podbite przez Arabów, ponieważ nadal nie doszło do siebie po wojnie z Persją i zarazie. Tak więc populacja Konstantynopola spadła do zaledwie 200 tysięcy mieszkańców do roku 700, co stanowiło tylko 1/3 od szczytowej populacji 160 lat wcześniej. Duże części miasta musiały wyglądać na opuszczone. Wiele budynków zaczęło popadać w ruinę, a fora zaczęły być wykorzystywane jako targi bydła.
Dojrzelibyśmy do odrodzenia dawnej potęgi około roku 1000, ale to również nie trwało długo, a Konstantynopol nigdy więcej nie byłby tak wspaniały i okazały jak około roku 540 w czasach Justyniana. Wprowadźmy więc rok 540 naszej ery do naszej fikcyjnej maszyny czasu. Proszę polubić i zasubskrybować ten film, włączając dzwonek, by być na bieżąco z filmami na temat późnego Cesarstwa Rzymskiego. A jeśli chcesz sugerować tematy filmów, uczestniczyć w ankietach, rozmawiać z innymi entuzjastami Cesarstwa Rzymskiego lub uczestniczyć w ekskluzywnych transmisjach na żywo ze mną lub naszym zespołem, możesz uzyskać te korzyści poprzez wsparcie naszej pracy na Patreonie lub stając się członkiem YouTube'u. Dzięki wsparciu będziemy mogli zgłębiać tematy związane z późnym Cesarstwem Rzymskim. Dziękuję Wam, przyjaciele. Więc teraz podróżujecie do roku 540. Powiedzmy, że wchodzisz do miasta od zachodu, przybywając drogą lądową, a nie morską. Przybywając od zachodu, najpierw zobaczyłbyś w oddali masywne lądowe mury Teodozjusza, a jeszcze dalej gigantyczny hipodrom, gdzie odbywają się wyścigi rydwanów. Zbliżałbyś się do miasta, a już teraz uderzyłaby cię ogromna rozmiarowość lądowych murów Teodozjusza. Ten system murów, który został zbudowany podczas panowania Teodozjusza II, ukończony w 413 roku na erę, był naprawdę ogromny. Składał się właściwie z trzech murów, niskiego muru, zewnętrznego i wewnętrznego oraz fosy wypełnionej wodą jako pierwszej bariery. Te mury wielokrotnie broniły miasta, a dopiero w roku 1204 miasto zostało po raz pierwszy splądrowane od czasu wybudowania tych fortyfikacji. Następnie podchodziłbyś do największej bramy, imponującej złotej bramy, Porta Aurea. Na tej masywnej bramie zobaczyłbyś naturalnej wielkości złote statuy, które cię witają. Po przejściu przez bramę wkroczyłbyś na długą, wspaniałą ulicę, główną ulicę Konstantynopola, zwaną Mesę. Była obsadzona kolumnami z boku, a z niej odchodziły boczne uliczki do kościołów czy klasztorów, które zostały zbudowane w pobliżu. Po lewej stronie zobaczyłbyś głównie puste pola, ponieważ obszar miejski w tej części nie doszedł jeszcze do murów teodozjańskich. Ale im dalej kontynuowałbyś w kierunku wschodnim, tym większe stawało się zagęszczenie otaczających budynków.
Po przejściu około 1 kilometra minąłbyś portyk Sigma, gdzie Mesę łączyło się z inną ulicą. Widziałbyś już wtedy starsze i mniejsze mury konstantynopolitańskie oraz starą złotą bramę w tych murach. Kontynuowałbyś swoją drogę wzdłuż Mesy, wciąż otoczony wieloma kolumnami po lewej i prawej stronie ulicy. Kilkaset metrów po przejściu przez starą złotą bramę wkroczyłbyś do pierwszego dużego cesarskiego forum, Forum Arkadiusza. Na środku tego forum mógłbyś podziwiać kolumnę Arkadiusza. To było prawdziwe klasyczne cesarskie forum, takie jakie mógłbyś spotkać w samym Rzymie. Po przejściu obok tego forum, kilkaset metrów dalej, minąłbyś forum byka. Zobaczyłbyś dużą brązową statuę przedstawiającą głowę byka. Przechodząc obok tego wielkiego cesarskiego forum, następnie minąłbyś Filadelfię. To było naprawdę wspaniałe forum z kolumnowymi ścianami otaczającymi Kapitolium, które było wzorowane na starych klasycznych świątyniach, ale nie było już używane jako świątynia, ponieważ w tamtym czasie kulty pogańskie były zakazane, ale jako akademia wyższego wykształcenia. Możemy zatem zobaczyć, że Konstantynopol zachował niektóre ze swoich starych rzymskich pogańskich korzeni. Idąc dalej, wchodziłbyś następnie na Forum Teodozjusza, znanego również jako Forum Tauri. Znajdował się tam imponujący łuk triumfalny z marmuru prokonezyjskiego, który miał 3 przejścia. Teraz gęstość budynków po wszystkich stronach była już niezwykle wysoka, z wieloma budynkami mieszkalnymi w stylu starych rzymskich insulae. Tylko w ten sposób 600 tysięcy osób mogło mieszkać na powierzchni 14 km², co daje nam niezwykle wysoką gęstość zaludnienia 42 tysięcy osób na kilometr kwadratowy. I czułbyś tę bardzo wysoką gęstość zaludnienia. Byłoby wszędzie pełno ludzi. Byłoby to zamieszanie, jakie dzisiaj można spotkać może tylko w najgęściej zaludnionych miastach świata. Kierowałbyś się dalej na wschód i minąłbyś Tetrapylon. Był to czterostronny łuk o kształcie piramidy z umieszczoną na szczycie statuą. Następnie mógłbyś wejść do wspaniałego Forum Konstantyna przez łuk triumfalny. W przeciwieństwie do innych for to miało okrągły kształt. W centrum zobaczyłbyś kolumnę Konstantyna z jego statuą na szczycie, wzorowaną na bogu słońca Sol. Zobaczyłbyś dom Senatu, gdzie spotykał się Senat Konstantynopola, kontynuując starą tradycję rzymską, długo po tym, jak ostatni senatorzy Zachodu przestali istnieć pośrodku VI wieku.
Ale tutaj, w Konstantynopolu, senatorowie nadal spotykaliby się w tym budynku wzorowanym na starych, okrągłych świątyniach Rzymu, takich jak Panteon, z dużymi kolumnami przy wejściu i dużą centralną rotundą. Następnie opuściłbyś forum w kierunku wschodnim przez kolejny łuk triumfalny, kontynuując wzdłuż kolumnowej głównej ulicy Mese. Kilkaset metrów za Forum Konstantyna po prawej stronie wchodziłbyś na Hipodrom, duży cyrk wzorowany na starych rzymskich cyrkach. Chociaż był mniejszy od Circus Maximus w Rzymie, mógł pomieścić imponującą liczbę 100 tysięcy widzów. Tam mogłeś być świadkiem wyścigów rydwanów, które często prowadziły do brutalnych walk między rywalizującymi frakcjami kierowców rydwanów. Wróciwszy na wschód do Mese, minąłbyś Milion, kolejny czterostronny łuk, czyli tetraktylon. A potem w końcu dotarłbyś do centralnego miejsca miasta zwanego Augustajon. W centrum około roku 543 roku naszej ery zobaczylibyśmy kolumnę Justyniana, ale w roku 540 roku prawdopodobnie jeszcze by jej tam nie było. Jednakże zobaczyłbyś łazienki Zoixipusa po jednej stronie, które zostały odbudowane po tym, jak spłonęły podczas zamieszek w Nicei w 532 roku. Możesz chcieć odwiedzić łazienki Zoixipusa i cieszyć się tą starorzymską tradycją odwiedzania publicznej łazienki. A po przeciwnej stronie zobaczyłbyś gigantyczną i wspaniałą Hagia Sophia, która została ukończona zaledwie kilka lat wcześniej, w 537 roku naszej ery, największy kościół chrześcijaństwa w tamtym czasie. Na Augustaion zobaczyłbyś również Magnaurę, która była właściwie głównym budynkiem, w którym zbierał się senat. Jedną z najbardziej zauważalnych cech tego budynku był tak zwany tron Salomona, znajdujący się w jego centralnej apsydzie, który miał być otoczony automatonami w formie drzew, śpiewających ptaków i ryczących lwów, które wprawiały w zachwyt i radość odwiedzających. Następnie podziwiałbyś wnętrze Hagii Sofii z jej gigantyczną przestrzenią wewnętrzną, największym budynkiem kościelnym chrześcijaństwa, a potem przechodziłbyś dalej w kierunku Starej Akropolu. Tutaj zdziwiłbyś się, że nadal znajdują się tu stare świątynie starożytnego Bizancjum, chociaż prawdopodobnie byłyby już w dość złym stanie, ponieważ stare pogańskie kulty były zakazane od 392 roku naszej ery. Od tego czasu stare świątynie były używane jako magazyny dla różnego rodzaju towarów i powoli popadały w ruinę w następnych wiekach. W 540 roku naszej ery mogły być już częściowo porośnięte roślinnością.
Ze starej Akropolu miałbyś wspaniały widok na całe miasto. W oddali można było zobaczyć akwedukt Walensa, który zaopatrywał miasto w świeżą wodę. Następnie odwiedziłbyś wielkie cysterny, które przechowywały duże ilości świeżej wody, takie jak cysterna bazyliki oraz niezliczone kościoły i klasztory na terenie całego miasta. Odwiedziłbyś również wiele portów miasta, podziwiając gigantyczny łańcuch morski oraz mury morskie Teodozjusza, które chroniły miasto od strony morza. Tak mogłaby wyglądać starożytna Konstantynopol w roku 540 n.e. dla podróżnika w czasie, a ja osobiście zawsze jestem dość zdumiony, jak różnie musiało wyglądać to miasto, ale czasami także jak bardzo podobne do starego Rzymu, zachowując niektóre ze swoich starych pogańskich korzeni. Miasto naprawdę zasługiwało na swoją nazwę. Nowy Rzym, Nowa Roma. Zbadamy krajobraz miejski i historię Konstantynopola w znacznie większych detalach w przyszłych filmach. A jeśli chcesz wiedzieć, jak Konstantynopol porównywał się do Rzymu, możesz obejrzeć ten film tutaj w prawym górnym rogu. Ale jeśli jesteś bardziej zainteresowany historią miejską samego Rzymu, możesz obejrzeć inny film w prawym dolnym rogu. Dziękuję ponownie wszystkim przyjaciołom historii Rzymu i wszystkim, którzy tak jak ja są absolutnie zafascynowani późnym Cesarstwem Rzymskim, gratias amici Imperii Romani i bene vale.